O, <laughs> to nie mówcie, że tam była wina daty. I uwaga, pójdzie dalej, czy się zatrzyma. No ale dobra, jak Whistler był protoplastą XP, to czemu tu już jest XP? Wszystko gotowe i co? I stoimy na końcowym menu konfiguracji i nie możemy iść dalej. Dobra, działa ta klawiatura? Podłączyłem, dobra, F12. Z 20 sierpnia 2001 roku wersja. Dobra, mam taką Toshibę, ale ona... Jezu, nie, to jest 500 giga, dobra. Nie, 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 weźmy może mniejszy. A co nam pokaże tutaj? Oj, będzie wesoło, będą wesołe odcinki. Co jest? Idziemy w dobrą stronę, jest nadzieja.